Nie robię ładnych piosenek dla ludzi, to forma ekspresji. Aż do obsesji jestem cały czas w sesji. 400 klocków od domu wyjechałem, by stać się lepszy. Chcę czegoś więcej niż etat i woda w weekendy. Może to wezmę na album, na intro. Może ją wezmę do parku na winko. Albo rzucę na kojo i nazwę ją dziś. Nie mam ochoty na nic. To puszczę beat i tutaj zrobimy switch. Od kiedy tylko pamiętam, chciałem nawijać. Pierwsze koncerty widziałem na magnetowidach. Tłumy ludzi, którzy lecą live, numer. Chuj wie czy, w sumie mówię, to jest to. Byłem zdrowy, jeszcze wtedy nie wiedziałem, co to zło, jacy ludzie są. Smutne, co? Jak ten kick waliło mi serce pierwszy raz, jak uciekałem wtedy przed policją. Długo syf i się otrząsnąłem, że nie mogę skończyć na ulicy jako nikt, bo mam ogromny dług u mamy. Serio? Jesteś najlepsza. A to jak uwierzył we mnie Foreściak, zawsze zapamiętam. Dookoła karuzela emocji. Ja chyba mam zaburzenia osobowości. Chcieliśmy być kimś jako dorośli, a ja już nigdy więcej nie chcę być dorosły. Dookoła karuzela emocji. Ja chyba mam zaburzenia osobowości. Chcieliśmy być kimś jako dorośli, a ja już nigdy więcej nie chcę być dorosły. Nie chcę być dorosły. Nie chcę być dorosły. Nie chcę być dorosły. A ja już nigdy więcej nie chcę być dorosły.